Zapowiada się emocjonujący weekend, ponieważ spadł deszcz na godzinę przed kwalifikacjami. Może się okazać, że będą to kwalifikacje po mokrym torze, więc będzie to na pewno emocjonujący weekend.
Ja lubię ten tor, bardzo szybki tor, należy dla odważnych kierowców i oczekiwania są takie, żeby znowu być szybszym.
Myślę, że przez pierwsze okrążenie ja spróbuję gonić. Na każdym kolejnym sądzę, że już będą mnie gonić z tyłu ci, którzy mnie zdublują. No bo nie ma co ukrywać, jestem tutaj dla zabawy. Moim zadaniem jest przeżyć i nie przeszkadzać zawodowcom. Więc najlepsze, co mogę zrobić, to postarać się zachować godnie i dojechać w całości do mety.
Jestem mega szczęśliwy. W końcu się udało wygrać kwalifikacje, pole position do jutrzejszego wyścigu. Okrążenie było czyste, bez większych błędów, a przede wszystkim było mokro na torze. Ja lubię jeździć w deszczu, lubię w ciężkich warunkach i pokazałem to po raz kolejny dzisiaj, więc jestem bardzo szczęśliwy.
Every lap I was finding the better line, and maybe it was not enough time for me to beat it. But anyway, the tires was the best on the few first laps, and I didn't made it on the first few laps. But anyway, I will not give up.